Cześć, tu Whistleblower. Dwudziestego ósmego marca to Światowy Dzień Doceniania Chwastów i chociaż bardzo bym chciała gładko przejść od chwastów do tematu dnia, to niestety dwudziestego ósmego marca to także dzień urodzin malarza Rafaela, autora wielu obrazów, które też nie mają nic wspólnego z tematem dnia. Słabo to dzisiaj idzie temu, kto pisał ten tekst, dlatego może przejdę już do Sanatorium Miłości, a ostatni odcinek tego programu zobaczymy już w niedzielę, czyli zupełnie niedługo. Tymczasem Marta Manowska udzieliła wywiadu, w którym nie tylko rozpływa się nad formatem. Przypominamy, że Marta sama znalazła miłość w sanatorium, nie wśród kuracjuszy, ale ekipy filmowej, ale technicznie to wciąż sanatorium. Ponadto zamknięta była również w sanatorium przez trzy tygodnie, więc zżyła się z kuracjuszami dużo bardziej niż z rolnikami z programu Rolnik Szuka Żony, których widzi tylko na nagraniach. I do tego pije wywiad, bo Marta zarzeka się, że jest w stałym kontakcie z ekipą z Ustronia i wie, jak dalej potoczyły się ich losy. I tutaj Marta trochę zdradziła, bo ostatni odcinek nie został jeszcze wyemitowany. Mimo to Marta powiedziała, że Walentyna i Leszek z wycieczki wrócili bardzo zadowoleni i widać było, że coś między nimi zaiskrzyło, oraz, że cieszy się szczęściem Walentyny, która promienieje. Czyżby to oznaczało odpowiedź na zadawane przez widzów pytanie, czy Walentyna znalazła miłość w programie? Wygląda na to, że z Leszkiem połączyło ją jednak coś więcej. W dobie tego, co powiedzieliśmy wam o Czarnym Rysiu Joannie, można by sugerować, że kroi się jakaś podwójna randka, o ile tylko Czarny Ryszard nie będzie musiał podawać Lesławowi ręki.